Kosz wykonany z wysokiej jakości stali o podwyższonej odporności na odkształcenia oraz najwyższej jakości tworzywa sztucznego. Pokryty jest specjalną powłoką zabezpieczającą przed pozostawieniem odcisków palców anty-fingerprint. W ofercie posiadamy worki na śmieci Merida Top o najwyższej jakości z taśmą ściągającą, białe, perfumowane, mocne, wykonane z wytrzymałego, przyjemnego w dotyku tworzywa. W opakowaniu kosz, kabel USB do ładowania, instrukcja obsługi. Pokrywa kosza zasilana jest z wbudowanego akumulatora ładowanego przez łącze USB. Czas pełnego ładowania od 2 do 3 godzin. Wyjmowane wewnętrzne wiadro wykonane z tworzywa sztucznego. Wiadro posiada system mocowania worka pozwalający ukryć jego nadmiar. Worek nie wystaje z kosza. Kosz zawsze wygląda schludnie i estetycznie. Dwa boczne otwory odpowietrzające ułatwiają ułożenie worka. Umieszczony z tyłu uchwyt umożliwia wygodne przenoszenie kosza. Na spodzie kosza 4 gumowe antypoślizgowe podstawki zabezpieczające podłogę przed zarysowaniem. Aby włączyć pokrywę, należy przycisnąć prawy przycisk zasilania przez 3 sekundy, co jest sygnalizowane mrugającymi diodami. Kosz działa w trybie automatycznego otwierania klapy. Należy zbliżyć dłoń do czujnika na odległość minimum 20 cm. Klapa otworzy się na 5 sekund. Czas do zamknięcia ilustrują gaszące się diody. Klapę można również otworzyć na stałe. W tym celu należy dotknąć lewy przycisk. Klapa pozostaje stale otwarta. Dotknięcie prawego przycisku zamyka klapę. Klapa jest cicho opadająca, zabezpieczona dwoma miękkimi odbojnikami. Przed zdjęciem pokrywy w celu wymiany worka, czyszczenia kosza lub ładowania akumulatora należy ją wyłączyć, naciskając prawy przycisk przez 5 sekund. Wyłączenie pokrywy zabezpiecza przed uszkodzeniem mechanizmu unoszenia klapy. Do czyszczenia kosza Sensor EKO Smart X należy stosować ściereczkę Merida Polish. Automatyczne kosze Sensor są niezbędne w pomieszczeniach, gdzie wymagana jest obsługa bezdotykowa, w gabinetach lekarskich, w gabinetach zabiegowych, w laboratoriach, w gabinetach stomatologicznych, ale również w ekskluzywnych pomieszczeniach biurowych, hotelowych, domowych.